Cześć, witam na kanale Infouprawa. Aktualnie zbierane są ogórki, no tutaj mamy jeszcze dwie cukinie, ale chcę Wam powiedzieć, że zbiory ze stanowiska słonecznego są znacznie większe, znacznie większe niż ze stanowiska półcienistego. O, tutaj nowe zbiory. Zbieramy, zbieramy. Powiem Wam tak, dobra informacja to są zbiory, coraz większe zbiory, jednak złą informacją jest to, że zaczynają pojawiać się choroby grzybowe. Zaczyna się pojawiać m.in. mączniak prawdziwy, dosyć groźna choroba. Jest też mączniak rzekomy, to już jeszcze groźniejsza. O, ogóreczki, ogóreczki. Uda się. Opa! Jeden. Poszło. Powiem Wam tak, ten rok jest bardzo trudny i jeśli w przypadku wielu warzyw, na przykład pomidorów, też warzyw dyniowatych, niektórych, jeśli nie opryskacie, to macie po warzywach. No. Ja więc z bólem, bo z bólem, ale zdecyduję się na jednorazowy oprysk moich warzyw dyniowatych, które są bez osłon. Spójrzcie sobie na tego patisona. No wytrawne oko coś tutaj zobaczy, ale większość tego nie widzi jeszcze. A tu już jest mączniak prawdziwy. Ten biały nalot. Mączniak prawdziwy zaczyna atakować moje warzywa dyniowate. I tutaj już jest bardzo ciężko. Są różne środki grzybobójcze, są też środki ekologiczne, są środki chemiczne. Nie chcę Wam sugerować teraz środka, no bo po prostu nie chcę. Należy tutaj wiedzieć, że w tej chwili nie pomoże tutaj odcięcie jednego liścia czy ten, no nie ma na to według mnie szans. Czy to w przypadku tego mączniaka prawdziwego, czy to zarazy ziemniaka. W tym przypadku rozwiązanie, jakim jest oprysk grzybobójczy, jest według mnie rozwiązaniem bardzo potrzebnym i no, albo opryskamy te nasze warzywa, albo stracimy te warzywa. Różne są choroby, które jedne zadziałają Wam szybciej, drugie wolniej. W przypadku mączniaka prawdziwego jeszcze jest trochę czasu, zanim ten mączniak by zniszczył tą roślinę. Jednak no lepiej spryskać teraz niż czekać. To jeszcze by jakieś plony były, ale nie byłyby to plony jakieś duże. W późniejszym okresie czasu, typu w sierpniu, w połowie sierpnia, już według mnie ten oprysk byłby niepotrzebny, bo to tam jeszcze trochę i koniec. Natomiast teraz według mnie ten oprysk jest jeszcze zasadny. Tak jak powiedziałem, są różne środki grzybobójcze. Lepiej oczywiście zapobiegać niż leczyć, to jest wiadome. Jednak nie zawsze się da zapobiec. Natomiast w wielu przypadkach się da, stosując różne środki, czy to chemiczne, czy to ekologiczne, zapobiegawcze. Ja tutaj na przykład na pomidorach zastosowałem drożdże. Mam nadzieję, że grzyby mnie tutaj nie dopadną.
A przynajmniej dopadną w późniejszym czasie. Jeśli chodzi o oprysk grzybobójczy, stosujemy go albo rano, albo pod wieczór, kiedy nie pada i nie zanosi się na deszcz. Ja Wam teraz dziękuję za uwagę. Patrzcie na swoje liście, bo to może być początek czegoś złego. Zapraszam do oceny tego filmiku i subskrybowania kanału Infouprawa. Pozdrawiam.